Sądzę, że najprostszym sposobem do tego, żebym się mogła wzbogacić, byłoby to, gdybym zakładała się sama ze sobą, pod warunkiem, że przynajmniej jedna z nas byłaby dostatecznie bogata, żeby wzbogacić tą drugą. Gdybym się zakładała o używanie języka przez tą stronę sporu politycznego, światopoglądowego, którą nazywamy prawicą. Otóż śledzę jej porażki od miesięcy, od lat właściwie, sposób, w jaki jest absolutnie nieporadna w dyskursie publicznym, jak propaguje, jak sądząc, że zwalcza pewne stanowiska, de facto je propaguje, ponieważ je upowszechnia, na przykład pewnego rodzaju zbitki znaczeniowe, które oznaczają związki, na przykład, by podać przykład, związki ze wszechmiar nienaturalne, sprzeczne z samą naturą i z celowością natury ludzkiej i z ufundowanymi na tej celowości instytucjami, które następnie jakby wyposażają związki realizujące tę celowość w pewien zasób, pewien zespół przywilejów, które mają służyć temu, by te instytucje mogły następnie się reprodukować i trwać. No ale to wszystko oczywiście językiem dostatecznie enigmatycznym w oczekiwaniu na jakieś kolejne przesłuchanie, któremu będę poddawana za jedną ze swoich kolejnych zbrodniomyśli, być może zresztą w trakcie, teraz gdy do Państwa mówię już, prawda, jakiś strażnik rewolucji czy jakiś samozwańczy oficer polityczny pisze kolejne pismo, tak zwany donos. Spełniam wszelkie cechy słownikowe, upewniałam się, pytałam też prawników, czy można mówić w takim kontekście o donosie. Jak najbardziej, a więc w oczekiwaniu na kolejne donosy wyrażam się enigmatycznie, ale też dlatego, że mądrej głowie dość dwie słowie, a my przecież tutaj umiemy w słowa, jak zakładam. I teraz takim obszarem, w którym mówię to z serdecznym uśmiechem, jak Państwo widzicie, naprawdę uśmiecham się, ponieważ przewidywałam i byłam skłonna założyć się sama z sobą o to, że kolejnym obszarem, w którym prawica poniesie pewnego rodzaju klęskę, będzie to, że wahając się pomiędzy określeniem demokracja bojowa a demokracja walcząca, wybierze i upowszechni to drugie, a to znaczy, że uszlachetni swoich oponentów i będzie działała na ich korzyść. Jest w tym, jak powiedziałam, wyjątkowo sprawna i skuteczna. Otóż bowiem, czym jest walka?
Przede wszystkim walka się różni od, czy spróbujmy ją dodefiniować, odróżniając ją od przemocy. Przemoc jest przede wszystkim stosowana na kimś przez kogoś, przeciw niemu. Z kolei zaś walczy się z kimś o coś. Znaczy, sytuacja walki jest sytuacją, w której między stronami, której strony zawarły pewnego rodzaju przymierze, poruszają się na gruncie zawartego przymierza, czyli to, co ich łączy, to jest zgoda, uznanie wartości tego, o co będą wiedli czy wiodły one strony spór. Na przykład spieramy się o to terytorium czy o innego rodzaju trofeum, dlatego że i ty, i ja widzimy jego wartość, a zatem i ty, i ja jesteśmy w sytuacji pewnej zgody, pewnego rodzaju wręcz przymierza i na gruncie przymierza polegającego na rozpoznaniu i na gruncie tego przymierza będziemy się konfrontować. Jaki będzie charakter tej konfrontacji? Otóż walka zakłada podmioty zdolne do działania, do czynu, podmioty zmotywowane. Ja tego pragnę, ty tego pragniesz, toczymy bój. Takie, których uniwersum duchowe ma określone granice, to znaczy trzeba pragnąć czegoś i być gotowym ryzykować coś, bądź wręcz wszystko dla tego czegoś, by przystąpić do walki. Jest zatem walka domeną ludzi, którzy mierzą, odmierzają świat, stosują miarę i którzy posiadają ideały, miarę, no bo w tym sensie to jest dostatecznie ważne, żeby o to walczyć, tamto nie jest dostatecznie ważne, tak? A nawet może być zupełnie nieistotne. A zatem walka jest aktem podstawowej solidarności walczących. Kotarbiński w tym kontekście mówił o kooperacji negatywnej. Moim zdaniem jest to zdecydowanie za słabe i to jest właściwie mylące też określenie. Zakłada zatem zgodę co do tego, że są racje, o które należy się bić. Jest zatem, tak jak mówiłam, przymierzem, a przynajmniej sojuszem. Tym różni się walka bardzo wyraźnie od przemocy, ponieważ przemoc nie zakłada solidarności, nie jest sojuszem, jest czymś zgoła przeciwnym. Jest pragnieniem zniszczenia, zerwaniem, pragnieniem izolacji, kontroli i właśnie, tak jak mówię, czy właściwie zniszczenia, dlatego też możliwym celem jej działania jest eksterminacja. Tak? Walka, jeśli tutaj oczywiście szukamy pewnego typu idealnego, zakłada honor. To jest z kolei pojęcie, które jest absolutnie niekompatybilne z przemocą.
Walka również wymaga pewnego rodzaju uważności dla przeciwnika i dla oponenta, dlatego że brzydzi się wyraźną dysproporcją sił. Jeżeli występuje taka dysproporcja, to właśnie walka przestaje być walką, zaczyna być eksterminacją, a zatem wchodzi w obszar właściwy przemocy. Ponieważ walka brzydzi się dysproporcją sił, a zatem dba o to, by tą proporcjonalność, łączymy ją z kryterium honoru, utrzymać, tak? A zatem jeżeli załóżmy w trakcie pojedynku szermierczego jedna strona traci broń, to druga może dać jej szansę i jest to honorowe, by tę broń podniosła i mogła kontynuować pojedynek. Prawda? Chodzi o to też, by walka nie stała się egzekucją, nawet jeżeli de facto zawiera ten aspekt, powiedzmy, końcowy, aspekt uśmiercenia, chciałam powiedzieć terminalny, ale prawdopodobnie byłoby to tutaj bardzo niezręcznie. W każdym razie nie chce być kaźnią, brzydzi się byciem kaźnią. A zatem nawet gdy prowadzi do zabicia oponenta, to pragnie zabić go z honorem, prawda? Kończ waść wstydu oszczędź. Przemoc to wyklucza. Nie można honorowo stosować przemocy. Do walki się wzywa, wyzywam cię na pojedynek i do walki się staje, jednak nie można wezwać do przemocy, nie można również stanąć do przemocy, choć oczywiście można ją stosować. Oczywiście to, co ciekawe, co powinno nas interesować, to słowo zwycięstwo również wiąże się tylko z walką. No i tak. A zatem walka jest czymś szlachetnym, honorowym. Przemoc jest czymś zgoła przeciwnym. Ale mamy pytanie, tutaj nasz spór się toczy o to, czy demokracja walcząca, o ile w ogóle jeszcze demokracja, czy bojowa. Zajrzyjmy do słownika. Słownik powie nam, że definicja boju, słownik języka polskiego, jest to starcie zbrojne walczących stron, czyli odsyła do walki, bądź zacięty spór, gwałtowne starcie. Tak czy innego chodzi tutaj, widzicie Państwo, jest położony na ten aspekt techniczny, starcie zbrojne walczących stron.
I rzeczywiście skłonna byłabym się z tym zgodzić, a mianowicie, że bój to tyle, co sposób zachowania, to pewnego rodzaju techny, to też pewnego rodzaju wydarzenie. Bój nie jest postawą, nie jest ideą, nie jest etosem, nie jest kodeksem. Jest, tak jak mówi o tym słownik, starciem, po prostu starciem. I to starcie może być, tak jak głosi nam ten słownik, waleczne, ale może być też nacechowane przemocą, a zatem wolą całkowitej i skutecznej, nie uzyskanej dowolnymi środkami, niekoniecznie godziwymi, anihilacji oponenta, czy zdobycia, czy wręcz takiego anihilacji jeszcze z elementem upokorzenia, prawda? Nawet powiedziałabym, że pewnie tutaj upokorzenie grałoby większą rolę i czerpanie satysfakcji właśnie z tej długotrwałej agonii. Nie kończę waść, by ci wstydu nie oszczędzić. Choć sprawa tutaj jest w naszych realiach politycznych dosyć złożona, bo z drugiej strony wygląda na to, że jednak dąży się do homerzy znowu, do eliminacji opozycji politycznej. A zatem dopingowałam szczerze, by panowie z prawicy ogarnęli się, pomyśleli troszeczkę filozoficznie i rozstrzygnęli na rzecz demokracji bojowej. Nie zostałam jednak zawiedziona w swoim pysznym mniemaniu o tym, że rozpoznaję wielką niesprawność pojęciowo-dyskursywną polskiej prawicy i nieszczęśliwie stanęło na moim. Do widzenia.